Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku ten oto splot. Splot ten nazywa się splot drewniany. Bardzo fajny splot. Można go wykorzystać do wielu robótek i tak naprawdę bardzo prosty w wykonaniu. Jak go wykonać, już Wam pokazuję. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka. Łańcuszek musi być podzielny przez 2 i na końcu dodajemy jedno oczko łańcuszka. Ja dla przykładu zrobię łańcuszek z 20 oczek plus 1, czyli z 21 oczek. Mam zrobione 20 oczek łańcuszka, jak mówiłam, jeszcze jedno dodaję na koniec. I teraz rozpoczynam pierwszy rząd. Będę robiła półsłupki łączone, czyli wbijam się w trzecie oczko od szydełka, te dwa oczka omijam, w trzecie oczko od szydełka się wbijam, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem i tak na razie zostawiam. Przechodzę do drugiego oczka, wkłuwam się w drugie oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem i teraz mam na szydełku 3 pętelki i teraz biorę, chwytam włóczkę i przeciągam przez wszystkie 3 pętelki. Następnie robię jedno oczko łańcuszka i teraz przechodzę do trzeciego oczka, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, przechodzę do kolejnego oczka, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez wszystkie 3 pętelki, chwytam włóczkę i robię oczko łańcuszka. I teraz muszę tak robić do końca rzędu. Na końcu rzędu zostanie mi się jedno oczko i potem Wam powiem, co należy zrobić. Czyli kontynuuję. W kolejnym oczku przeciągam włóczkę i zostawiam. W kolejnym oczku znowu przeciągam włóczkę i zostawiam. Teraz mam 3 pętelki. Chwytam włóczkę, przeciągam przez 3 pętelki i jedno oczko łańcuszka.
I na końcu zostało mi się jedno oczko, tutaj zamykam ten półsłupek, robię jedno oczko łańcuszka i na samym końcu robię tylko półsłupek nawijany, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez 3 pętelki. Mam zrobiony pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego rzędu. Robię dwa oczka łańcuszka, 1, 2, przekręcam robótkę i teraz wbijam się tutaj, gdzie jest oczko łańcuszka, pod oczko łańcuszka, chwytam włóczkę, przeciągam pod tym oczkiem. Następnie wbijam się nad tutaj na te dwa półsłupki złączone, tutaj to oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod tym oczkiem, mam trzy pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez wszystkie trzy pętelki, robię jedno oczko. I znowu wbijam się pod łańcuszek, jedno oczko łańcuszka, chwytam włóczkę, przeciągam pod tym oczkiem, następnie wbijam się pod oczko nad złączonymi półsłupkami, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez 3 pętelki i oczko łańcuszka. I znowu, i tak kontynuuję do końca. I na samym końcu, w tym ostatnim oczku, również zrobię półsłupek nawijany. I jak doszłam do końca, to teraz w ostatnim oczku robię tutaj półsłupek nawijany, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się pod oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam 3 pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez wszystkie 3 pętelki. Mam zrobiony już drugi rząd i tak naprawdę teraz tylko trzeba powtarzać ten drugi rząd aż do momentu, w którym uznacie, że wasza robótka jest wystarczająco duża. Czyli znowu dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótkę, tu się wkuwam pod oczko, przeciągam włóczkę, następnie się wkuwam nad Dwa półsłupki złączone i łączę, przeciągam włóczkę przez wszystkie trzy pętelki, robię jedno oczko łańcuszka i znowu wbijam się pod łańcuszek, potem się wbijam, przeciągam włóczkę pod oczkiem i przeciągam włóczkę przez wszystkie trzy pętelki i oczko łańcuszka. Tak wygląda ścieg, tak wygląda splot po wykonaniu trzech rzędów, z obydwu stron tak samo. Jak wspomniałam, należy tylko powtarzać te rzędy i tak robótka wygląda po większej ilości rzędów. Jak widzicie, bardzo przyjemny splot i można go wykorzystać do naprawdę wielu naszych robótek.